Małe derby Śląska, czyli starcie Piasta Gliwice z Górnikiem Zabrze w 20. kolejce PKO BP Ekstraklasy. Lepiej ten mecz rozpoczynają gospodarze. Ariel Mosór na lewą stronę do Serhija Krykuna. Krykun w pole karne, jest Daniel Bielica. Nikt nie zamknął tej akcji. Bielica wybija piłkę na rzut rożny. Było naprawdę groźnie pod bramką Zabrzan, ale to jeszcze nie koniec emocji, a ten zapewnia sam sobie Daniel Bielica. Błąd bramkarza Górnika Zabrze. No i Rafał Janicki wybija piłkę z linii bramkowej. Janicki to piłkarz, który ma w tym momencie, w tym sezonie najwięcej zablokowanych strzałów w Ekstraklasie, a to Adrian Kapralik. Kapralik sam na sam z bramkarzem Piasta i piłka w siatce, ależ to zrobił Słowak. Znakomite wykończenie akcji i Karol Szymański pokonany. Doceńmy jednak też to zgranie głową przez Sebastiana Musiolika. On zalicza asystę, domagał się tam, aby Kapralik oddał mu piłkę, ale postanowił sam skończyć tę akcję prawo skrzydłowy Górnika i cieszy się Adrian Kapralik, to jego trzeci gol w tym sezonie. Natomiast na radość nie ma czasu trener Jan Urban, który przekazuje wskazówki Daniemu Pacheco przy linii bocznej. Tymczasem uderzenie głową Kamila Wilczka i doskonała interwencja Daniela Bielicy. Do przerwy Górnik prowadzi 1-0. Po przerwie Grzegorz Tomasiewicz. Tomasiewicz, no taki centrostrzał, z którym jednak radzi sobie bez większych problemów bramkarz Górnika. I jesteśmy już na połowie Piasta. Piłka na prawą stronę do Borisa Sekulicza. Sekulicz rozejrzał się, wrzucił futbolówkę do Damiana Rasaka, ten zgrał głową i jest kto? Adrian Kapralik. Drugi gol Słowaka w tym meczu. Świętuje Damian Rasak, bo to on zagrał piłkę do Kapralika. Kapralik na 2-0 dla przyjezdnych. Górnik Zabrze prowadzi w Gliwicach dwoma bramkami. A Adrian Kapralik ma już dwa trafienia i 4 gole w całym sezonie. Strzał z dystansu. Tym razem jednak Szymański nie daje się zaskoczyć, bo też to uderzenie było zbyt lekkie, aby w jakikolwiek sposób sprawić problemy golkiperowi Piasta. Jest Adrian Kapralik. Kapralik już w polu karnym. Ariel Mosór znakomicie wybija mu piłkę, ale bardzo powoli wstawał Mosór i Kapralik ma z powrotem piłkę. Lukas Podolski! Co za strzał, co za przepiękny gol! Oczywiście ta magiczna lewa noga Poldiego i Górnik Zabrze prowadzi 3-0. No nie popisał się Mosór, bo zostawił piłkę Kapralikowi, ten podał do Podolskiego, a Podolski strzela kolejnego cudownego gola w Ekstraklasie. Lukas Podolski na 3-0.
To jest wielka radość Poliego i trenera Jana Urbana. Piast walczy jednak do końca. Michael Ameyaw i zatrzymany przez Daniela Bielicę. Jeszcze próbują piłkarze z Gliwic, ale nic z tego nie wychodzi. No to niesamowite, bo Piast to drużyna, która jesienią straciła najmniej goli w PKO BP Ekstraklasie, zaledwie 14, a tutaj w jednym meczu z Górnikiem Zabrze dała sobie wbić 3 bramki. Tak zdarzyło się tylko raz jesienią, kiedy remisowała 3-3 z ŁKS-em. Bielica jeszcze raz zatrudniony przez Michaela Ameyaw, ale ponownie nie dał się pokonać. Pyrka w pole karne. Piękny gol głową Jorge Felixa. Fantastycznie uderzył Hiszpan z 15 metrów i nie sięgnął tym razem futbolówki bramkarz Górnika Zabrze, a więc jest bramka dla Piasta Gliwice, ale to tylko na pocieszenie. Drużyna Aleksandara Wukowicza przegrywa w derbach Górnego Śląska z Górnikiem Zabrze 1-3. Dzięki temu Górnik umacnia się na 7. miejscu w tabeli i zbliża się do czołówki PKO BP Ekstraklasy. Piast Gliwice z zaledwie trzecią, ale jednak porażką, i to bolesną porażką, jest na 10. pozycji. Piast Gliwice, Górnik Zabrze 1-3. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.